Kwietnia trzydziestego witam na kanale Zawodowego. Dotarliśmy wszyscy na osi czasu do ostatniego dnia kwietnia. Rozróżniam tutaj trzy rodzaje dźwięków, tu gdzie mieszkam. Z lewej strony jest ulica i ruch słychać. Tutaj jest troszeczkę zieleni i ptaszęta śpiewają, a tam po prawej coś budują i odgłosy z budowy tu docierają. Także o, jak pięknie ptaszęta dziś śpiewają. Moi drodzy, wybieram się na majówkę na kilka dni, więc e, e, muszę zrobić porządek ze złomem. Jesteśmy koło Kadika. No i dzisiaj dokonamy spieniężenia tego, cośmy w piwnicy u sąsiada znaleźli, dostali. Kuchenka w całości, grzejniczek dość ciężki. No i to byłoby na tyle. Tam jeszcze mam wiaderko złomu. I tak, puszęta worek, to już moje skarby. No i dziesięć puszek stalowych oraz dwie plastikowe butelki. Oddamy w Lidlu, tak? Codziennie dziesięć puszek stalowych i będzie dobrze. I pozbędę się wszystkich puszek, które mam tam w czarnym worku. Także dzisiaj mamy jaki dzień? Czwartek? Coś takiego. E, straciłem rachubę czasu, wiecie. Muszę potem jechać osobowym autem na myjnię, potem zmienić opony na letnie, potem zrobić zakupy, no i wyjeżdżamy z chałupy na kilka dni. Odpocząć. Czy nagram filmik z wyjazdu? Nie wiem, zobaczę, może będą ładne widoki. A tymczasem jedziemy do skupu pozbyć się łupu. Zanim jednak pojedziemy, trochę poagitujemy. Sławomir, Sławomir, Sławomir. Dlaczego będę głosował na Sławomira? Ponieważ Sławomir najciężej tyra w tej kampanii wyborczej za własne pieniądze. Nie pobiera pensji poselskiej, ponieważ jest e, biznesmenem, przedsiębiorcą i nie idzie do polityki, aby się nachapać, tylko żeby wszyscy mieli lepiej, aby Polska była silna i bogata, abyśmy nie musieli wyjeżdżać do e, zachodnich krajów i tam e, zarabiać godne pieniądze. Możemy to zrobić w naszym kraju, jeżeli pogonimy starą ekipę. Więc Sławomir, Sławomir. A tymczasem ja, będąc przedsiębiorcą tylko drobnym, złomowym, ale piękne kolory, zielone, zieleń wiosenna i błękit kwietniowy. Ruszamy nie na łowy, tylko pozbyć się łupu do złomu skupu.
Orzeł pracuje, bileciku pilnuje. Jesteśmy pod marketem, wiecie którym? O tym, który przyjmuje stalowe puszki. Ja już złom sprzedałem. Zaraz zrobimy podsumowanie, tylko jeszcze czeka nas puszek oddanie i butelek dwóch. Także idziemy tam właśnie. Pauzunia. Dziś spróbujemy przy drugiej maszynie. Wybierzmy może język, który jeszcze w tym kraju obowiązuje, czyli polski. Super. Zaczniemy od butelek. Jedna butelka, druga butelka i dziesięć puszek stalowych, które wczoraj sobie wyprostowałem. Oddać muszę tych dziesięć puszek. Codziennie dziesięć puszek, tak żeby nie rzucać się w oczy. <laughs> I jakiś fajny bilecik nam wyskoczy. Jeszcze jedna. O, proszę Państwa, sześćdziesiąt groszy za śmieci. Będzie bilecik? Będzie bilecik. Dziękuję. Bo liczy się każda złomtówka. Ja już po zabiegu. Panowie i panie, czas na podsumowanie dzisiejszego wydarzenia złomowego. <laughs> Data trzydziestego. No i ten telefon już wymaga, a nie, jeszcze nie wymaga. Kwietnia. Wszystko jest u mnie udokumentowane, nie żadne kartki pisane. I tak, mosiądz pobiał dwa kilogramy trzysta gramów, piętnaście złotych za kilogram, więc trzydzieści cztery pięćdziesiąt. E, puszki po trzy pięćdziesiąt, trzy kilogramy sto gramów, to daje dziesięć osiemdziesiąt pięć. No i złom, czyli kuchenka i taki ten grzejnik, pięćdziesiąt siedem kilogramów, było pięćdziesiąt dziewięć, ale oni odejmują tam za jakieś zanieczyszczenia. Po osiemdziesiąt groszy, co daje czterdzieści pięć sześćdziesiąt, razem w sumie dziewięćdziesiąt jeden złotych zarobiłem, a właściwie zazłomiłem.
I to jest w tej piwnicy, wiecie, to jeszcze nie jest koniec, bo za sprzątanie otrzymałem osobno taki papierek. Dzisiaj wyciągnąłem stamtąd dziewięćdziesiąt jeden i jeszcze jakieś kable miedziane mi zostały, także to sobie możecie policzyć. No i w Lidlu sześćdziesiąt groszy rabatu za puszki stalowe, dwie butelki plastikowe. Także życzę Wam, moi drodzy złomownicy, miłej majówki. Odpoczywajcie, filmy zawodowego oglądajcie, suba dajcie i napiszcie w komentarzu, gdzie się wybieracie na majówkę, jeżeli w ogóle. Ja gdzieś w Bieszczady, no ale e, nagram coś, gdy będzie coś fajnego. I co jeszcze? Po majówce wrócimy wszyscy do normalnego życia, więc u mnie to będzie złomu zbieranie, demontowanie, kadika remontowanie. Zostańcie na kanale, panowie i panie. Także i pamiętajcie, osiemnastego maja Sławomir. Sławomir. Także wszystkiego dobrego od zawodowego. Widzimy się gdzieś na majówce być może, a po, kiedy powrócimy do życia normalnego, to złom będzie u zawodowego. O tak, ponieważ wiecie i rozumiecie, wszystko to robimy dla pieniędzy przecie.